Czy ukąsił Cię kiedyś kleszcz? Czy wiesz, jak wtedy postępować? Czy kleszcze są groźne? O tym dzisiaj. Nazywam się Zuzanna Rejowska, jestem lekarzem. Zapraszam. Wiosenne spacery po łąkach czy lesie, a także wyjścia do ogródka mogą nas skontaktować z kleszczami. Kleszcze to małe pajęczaki, które mogą przenosić groźne choroby, między innymi boreliozę. Jak się przed nimi chronić? Najpierw pomyśl o tym, jak się ubierasz, wychodząc na spacer. Załóż jasne ubranie, bo nad nim łatwiej zobaczysz kleszcza. Zastosuj na ubrania na, lub odkryte części kończyn środki odstraszające. Są to dostępne w aptekach, w drogeriach środki przeciw owadom o nazwach Bros, Off, Muga, bardzo skuteczne. To spowoduje, że kleszcz niechętnie będzie chciał znaleźć się na Twojej skórze. Po spacerze staraj się sprawdzić, czy przypadkiem jakiś jednak nie zawędrował na Twoją skórę. Obejrzyj ją kawałek po kawałku. Jeżeli znajdziesz wbitego w skórę kleszcza, to usuń go niezwłocznie. Posłuż się pęsetą lub specjalną do tego dostępną w aptekach pętelką. Zakładając przy samej skórze, ujmij kleszcza i pod kątem prostym usuń ze skóry jednym ruchem. Następnie miejsce to zdezynfekuj. Jeżeli ten kleszcz znajdował się tam krótko, to wystarczy obserwacja. Należy obserwować kilka tygodni, ponieważ w tym czasie, jeżeli doszło do zakażenia boreliozą, to może pojawić się na skórze rumień. Rumień to czerwona plama, która najczęściej jest około trzech centymetrów szeroka, może być znacznie większa. Nie swędzi i nie boli. Jeżeli w miejscu ukąszenia jest mały bąbel swędzący, to możemy przypuszczać, że jest to tylko reakcja na ukąszenie i na te białka, które zastosował, prze-, przebijając się przez naszą skórę kleszcz. On je, ją nieco znieczula, dlatego my nie odczuwamy momentu ukłucia przez kleszcza.
Jeżeli na skórze nic nie wystąpi, to możesz sprawdzić, czy na pewno nie zostałeś zakażony poprzez badania z krwi. Około sześć tygodni po ukąszeniu, wykonując badanie ym, przeciwciał przeciwko boreliozie, możesz sprawdzić, czy przypadkiem nie zostałeś zakażony. Jeżeli wystąpił rumień, zgłoś się do lekarza, ponieważ wymaga to zastosowania antybiotyku. Jeżeli nie wiesz, kiedy cię ukąsił ten kleszcz i przypuszczasz, że mogło to być kilka dni temu, ten kleszcz przebywał długo, wtedy wzrasta ryzyko zakażenia. I u osób dorosłych stosuję tak zwaną antybiotykoterapię profilaktyczną. Są to dwie tabletki doksycyliny. U dzieci nie stosuje się takiej dawki profilaktycznej. Należy dzieci obserwować, jeżeli pojawi się rumień, włączyć antybiotyk. Jeżeli się nie pojawi, to wykonać przeciwciała, aby zwiększyć szanse na wczesne wykrycie zakażenia. Choroba borelioza jest groźną chorobą, ale nieleczona. Wieloletni przebieg może powodować, że bardzo późno dowiadujemy się o występowaniu objawów, a nie wiążemy tego z ukąszeniem przez kleszcza. Dlatego jeżeli byłeś kiedyś ukąszony, to zanotuj ten fakt lub opowiedz o nim lekarzowi, ponieważ jeżeli wystąpią inne objawy, takie na przykład jak zapalenie nerwów czy zapalenie stawów, lekarz może skojarzyć to z ukąszeniem przez kleszcza i wdrożyć odpowiednie leczenie. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze podpowiedzi pomogą Ci funkcjonować na spacerze, w piękne dni, cieszyć się przyrodą i nie obawiać się każdorazowo kleszcza, ale zachować czujność. Zachęcam, zaglądaj na naszą stronę, lajkuj i subskrybuj i po, polecaj wszystkim, którzy interesują się tą tematyką. Życzę Ci dobrego dnia.